8350 ode mnie.
8350, 8351.
Okej.
Dobra, 8400.
Bardzo dobrze.
8400.
Jest.
Wiedziałem!
Że niby nie chcieliście?
Dobra, to my...
No, nie, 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 jeszcze nie skończyłam.
Przepraszam, musimy porozmawiać.
Miś, jak z tą paletą.
Ale ja nie chcę.
Co?
Nie, bo tam będzie syf i będziemy przed nami i tak dalej.
Nie mów, że
Nie, nie chcę.
Tu się odezwał Marcin, ten rozsądny, który zaczyna wszystko przeliczać, kilogramy w tej palecie, ilość sztuk, które może się tam zmieścić, a na końcu widzi tę sumę, która uderza coraz wyżej, coraz wyżej.
Słuchajcie, 8700 ode mnie.
Dobra, nasze ostatnie słowo 8850.
A miał już nie podbijać.
8851. Pasujecie?
Pasuje.
Dobra, jak już pasujesz.
No to ja daję 8900, tak.
9050 ode mnie.
Też było 9?
Nie wiem, ale se dał 9,50. Lubi tak chyba.
Tak.
No lubi te cyfry.
To 9100.
9150.
Marcin chyba sporo grał w pokera. W licytacji zostali jeszcze Mariusz oraz Natalia z Piotrem.
To co, idziemy na kawkę?
Idziemy na tą kawę?
Chodźcie, pójdziemy na kawkę, nie będziemy ich rozpraszać.
idziemy, słuchajcie, ja też Grajcie sobie.
Trzymamy za was kciuki.
Powodzenia.
Dawaj.
Nie podglądajcie.
Nie
będziemy. Trzymamy
Lepiej wam bez nas.
Dzięki.
Trzymamy kciuki. Po prostu ja myślałam, że pójdzie to szybciej, jak nas nie będzie.
Żarty się skończyły.
9250.
9300.
9350.
9400.
Pas.
Także my też idziemy na kawę.
Ta kawa całkiem dobrze brzmi, nie?
No to kawa na ławę. Na co liczycie?
No zostaliśmy tylko we dwoje, jednak reszta osób odpuściła. Granica zdrowego rozsądku, może dlatego.
Mam głos rozsądku. Mam. Niejednokrotnie na licytacjach pokazałem, że odpuszczam w odpowiednim dla mnie momencie i do tej pory się nie zawiodłem. Mam nadzieję, że to nie będzie ten pierwszy raz, gdzie ten głos rozsądku zawiedzie. 9650.
9700.
9750.
9800.
850. 9850 oczywiście.
9900.
Dyszka.
10100.
10120. Nie mów, że dwie dychy cię załamały.
A jak nastroje u przegranych?
Myślę, że tam będzie grubo, nie?
No nie, no to trzeba było licytować.
No to po co powiedziałeś pas?
No właśnie. No bo jestem zły sam na siebie.
No ja bym to nie powiedziała, mi to nie przeszło.
Nie, mi też się wydaje, że to będzie gruby ten.
Za szybko to zrobiłem, tak...
Ja bym nie powiedziała pas.